Daj się nomu! Ajajaj!
Dobra, uwaga, nagrywam Insta Story! Niesamowite, niesamowite. Siemanko, witam serdecznie. Moi drodzy, tutaj wam pokażę. Jak ktoś nie widział jeszcze filmu, to bardzo źle robi, powinien zobaczyć, ale przejdę się kawałek po domku. Tu jest pod...
Słyszycie to? Słyszycie to? No, jest grubiutko, jest grubo, nie chudo. Fajne mamy fury na podjeździe, bawimy się.
Dobra, moi kochani, witam was serdecznie z tej strony ja, Zielonowłosy i moja dziewczyna Zielonowłosa. Nie działa film mój. Nie wiem dlaczego. Jakiś błąd wyskoczył. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj będzie można go obejrzeć. No nic, u nas 11:30 prawie. Lecimy coś zjeść teraz i jedziemy do innego miasta. Haha! Haha! Kuba!
Fajniutko, co?
Kuba! Kuba! Czy mój film już działa?
Tak, możecie spokojnie wchodzić na film, zostawiać łapę w górę, suba i oglądać, co się tu dzieje, bo jak się dzieje.
Ten film nie jest oczywiście stąd, więc Kubie się pomyliło, ale ten jest równie fajny. Tak? Równie fajny. Moi drodzy, jedziemy innym autem teraz. Kochanie, jesteś tam? <laughs> Co się stało, Kuba?
Możecie się domyślić w ogóle, widzowie. Myślę, że możecie się domyślić, co się stało. No.
O Jezu.
Tromba lubi jeździć szybko i lubi latać boczkiem, no. Tyle.
Nieprawda.
To już sobie nie polata.
Już się nie polatam, co?
Tak, już sobie nie polatasz.
No. O, kurczę, pieczona szkoda.
Co się stało, kochanie? Co się stało?
Co się stało?
No?
Nie wiem, co się stało właśnie.
Nie wiesz?
No. Ślizgnęło, ślizgnęło.
Ślizgnęło.
Ślizgnęło, no.